Dobrze zrobię? Halo? O! Daj, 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 daj! Pieniążek. Buta dało. Dobrze, dobrze. Co kurwa? Dwie paki? Za to? Jak dwie paki za to? A lag był. To lagi były akurat. O kurwa, to może być grub. To jest gruby. Działa, działa skill. O. Ciu. Jezus, nic nie daje to. O, to proszę, proszę! Nie! Dlaczego nie? Dlaczego nie odwrotnie? Przecież było całe... Ja pierdolę. Widzieliście, ile było budków? Ale scam. Nie no, chyba biorę ten bonus. Biorę to. Brać to? Wezmę, idę stąd. Chodzę stąd. Ej, ale oskamowało, tam było cała ściana budków i dało tutaj meduzę, a tutaj wilda. Jakby dało, kurwa, odwrotnie, 5. Powtarzamy, tak? Chuj, to powtarzamy. Znaczy bym kupił jeszcze jeden bonus, więc teoretycznie... Czy kupić bonus jeszcze jeden nowy? Nie, kupię nowy bonus, kurwa, co ja pierdolę. Zbieram i kurwa kupuję nowy bonus. Przecież ja wtedy mogę powtórzyć jeszcze raz. No ale mam opcję powtórzenia, patrz. Tam bym już nie miał. Dycha, dychę, dychy, to dychy są, dychy są. Nic.
Nie byłem na dziwkach. Nic to nie da. Ale chujowo daje. Będzie trzeba powtórzyć chyba. Pegazy to są najdroższe. Pegazy są najdroższe. Ile to będzie? 70 zł. Mało, mało. Budki, budki są. I Q. 25 zł? Na kurwa w Berlinie? Nie byłem akurat w Berlinie. Ile wpłacone było? 400 zł. Kręć się, kurwa. O, jest koń! O, ja to chyba biorę znowu. I znowu powtarzamy. Biorę to. Biorę to, bo zwróciło. I jeszcze raz kupujemy. Biorę to jeszcze raz. O kurwa. 50? Dobra. Dzięki pracy za 3 zł, serduszko dla ciebie. Nie, nie, nie. Kiedyś zaśpiewam, to już mówiłem, ale nie dzisiaj.
Promaster Polska 11 no śpiewaj House of Gold nie na Twitch Sings, bo to gówno jebane jak London Bruce jebać zeby jebać z nosa jebać życie jebać zjebanie Meloben pozdro 600 kołoworotek i tyle 3 złote.
Czemu nie na Twitch Sings? Na Twitch Sings się lepiej śpiewa niż tak. Halo? Co jest? O kurwa mać. O kurwa mać. Ja chciałem kliknąć tam. Jezus. Chciałem kliknąć jakiś kolor. Myślałem, że to jakieś demo. A to Gamble był. Na tą wygraną. Ja pierdolę, ale bym zjebał. Ben 10? Nie wiem, nie ukradłem nic. Na razie jest na plus. Jest K.
Jasne, Next Official. Zaraz pójdę, zaraz pójdę, poczekaj. O! Ale chujstwo. Prawie retrigger siadł. Nic nie siada, nic nie siada. Będzie powtórka. Nie zabiłem nikogo. Ale gówno jebane. No taki bonus to ja nie chcę. 5 złotych. Nie no, biorę, biorę chyba, nie? Brać? Więcej nie będzie. <laughs> Ja pierdolę, ludzie. Wiesz, jak będzie mniej niż 5 złotych z tego bonusu? Nic nie da, ja pierdolę, nic nie da. O, jest meduza! Ale to... Kurwa, to jest dopiero pierwszy hit. Bo już jest więcej. Na mnożniku razy 2. Chyba nic nie ma. Jest coś? O, jest coś. A teraz nic nie ma. Dycha, dycha. Kurwa. Meduza, meduza. Jest meduza, dobrze. Pierdzionki. 5 dyszek. J. 4 dyszki. A, K? 16. Pieniążek, pieniążek. Kurwa, coś jest? Nie ma nic. No wiecie, jakie sens, że... Stuwa. O kurwa! O kurwa! O kurwa! To będzie dużo! To będzie dużo! To jest dużo! To jest dużo! To jest dużo! To jest dużo. To jeszcze nie koniec.
Jeszcze są 3 spiny. Ej, widzicie, a tamten bonus był 5 złotych. Kurwa, to jest sztos jebany. To jest sztos jebany. Tamten bonus był 5 złotych, powtórzyliśmy. I kurwa, zobacz. Nie mogę powtórzyć, bo teraz powtarzamy. Te dwa spiny. Na razy 13. Meduza, meduza! Meduza! Jezus, nie ma. Aby był retrigger. Pieniążek, pieniążek! Kurwa, ale szkoda. A i tak zajebiście dało. Wiem, że jeszcze dojebie. Zajebiście. Podobało mi się to. Jakby dał jeszcze pieniążek, kurwa. Potem pieniążek, cała ściana. Potem kół, cała... Ja pierdolę. Ale by było... Jezu. <clears throat> Jeszcze raz kupujemy? Dobra, jeszcze raz kupię. Pieniążek. 500, nie, za dużo. Nie, bo to... Nie, nie. Ale chówno znowu. Tam prawie retrigger siadł w ogóle. O patrz, znowu retrigger! Nie ma, meduza jest. Ale jest szansa na retrigger, jest szansa na retrigger. Meduza, meduza! Meduza! No, nie ma retriggera. White Rabbit? Żeby ten bonus oddał tak naprawdę. Na razie jest 20 zł, ale jest powtórz jak coś jeszcze. Jak mieć tego retriggera? 3 meduzy. 3 znaczki meduzy. 24 zł. Nie, to nie ja strzelałem. O takie znaki właśnie. Ale to by było ładne na większym mnożniku. A no właśnie, a no właśnie. Nie wiem, Promaster. To był razy dwa mnożnik tylko.
Kurwa, w ogóle nic się nie trafia. To był pierwszy strzał i to jest koniec. No, mi też się wydaje, że już nic nie da. Można wypierdalać. O, dało coś. 3 złote. Duże mega waste'y. J. Pegas. Dobra. 8 dyszek. Midas. Chyba już nareszcie, nie? Też mi się tak wydaje. White.